Czym różni się Kamikaze K1 Max od Kamikaze K1 Plus? No to pierwszą główną różnicą są silniki. Kamikaze K1 Max mamy je dwa w przednim i tylnym kole, natomiast w Kamikaze K1 Plus jest jeden silnik z tyłu. To przekłada się na to, że Kamikaze K1 Max ma prędkość maksymalną na poziomie 55 km na godzinę po odblokowaniu, a Kamikaze K1 Plus 45. Jeśli chodzi o moc, no to Kamikaze K1 Max ma moc szczytową na poziomie 2800 W, czyli po 1400 W mocy szczytowej na koło, a Kamikaze K1 Plus ma 1000 W nominalnie i 1400 W mocy szczytowej. Kolejną ważną różnicą jest bateria. W Kamikaze K1 Max mamy baterię o większym napięciu, czyli 52 V, 20 Ah, a w Kamikaze K1 Plus jest to bateria 48 V o pojemności 20 Ah. Jeśli chodzi o zasięg, to on jest według mnie podobny. Nie ma tutaj większej różnicy, jest to tylko 4 V różnicy, czyli po przemnożeniu tam, no to watogodzin wychodzi bardzo podobnie. Pewnie się zapytacie jeszcze, dlaczego Kamikaze K1 Max ma białe podświetlenie, a Kamikaze K1 Plus fioletowe. Odpowiedź jest taka, że pierwsze partie miały podświetlenie fioletowe, a kolejne już białe, ale teraz wchodzi Tokyo Drift, który będzie miał to oświetlenie regulowane, także będziecie mogli sobie dopasować, jak chcecie.